W ostatnich miesiącach odbyły się spotkania parlamentarnego zespołu Proste Podatki, gdzie tematem przewodnim były kryptowaluty. Temat jest gorący, bo właśnie trwają prace nad ustawą, która ma wreszcie uregulować rynek krypto w Polsce. Co już wiemy i dlaczego to takie ważne?
Dlaczego rynek potrzebuje regulacji? Ponieważ musi wiedzieć, na jakich zasadach gry operuje. Jeśli tych regulacji nie ma, to rynek, rynek kryptowalut również szukał tych regulacji tam, gdzie one były, w Estonii, na Malcie, w Szwajcarii i tak to. W dwa tysiące siedemnastym roku wpływy do budżetu państwa z tytułu kryptowalut, szeroko rozumianych, wynosiły około stu milionów złotych. Opublikowaliśmy kiedyś obliczenia w tym zakresie na stronach Ministerstwa Cyfryzacji, później ten dokument zniknął.
Moja wiedza na temat kryptowalut jest wiedzą, którą czerpię od kilku tygodni i traktuję tę dyskusję jako wstęp właśnie do tego, aby odpowiedzieć sobie na pytanie, w jaki sposób Polska może wykorzystać ten potencjał, jak sprawić, żeby z jednej strony były innowacje, z drugiej strony było minimum regulacji, ale regulacje, które zapewniają bezpieczeństwo. Stąd dzisiejsza ta nasza rozmowa, patrząc się w przyszłość, co możemy zrobić, aby inne kraje nam po prostu nie odjechały.
W dwa tysiące siedemnastym roku po licznych szkoleniach i tak jakby ukazywaniu się w tej grupie roboczej także całej części rządowej powstały pierwsze kampanie ostrzegające przed kryptowalutami. Były one zainicjowane przez N B P. Niestety wykazywały tylko i wyłącznie wskaźnik ostrzegający, bez jakiejkolwiek edukacji wewnętrznej bądź też zewnętrznej, pomimo że w ramach tej grupy w Ministerstwie Cyfryzacji taka edukacja przez nas jako ekspertów i jako społeczność była świadczona. Po konsultacjach i po próbach wprowadzenia zmian w dalszym ciągu nie mamy polskiej ustawy dotyczącej kryptowalut. Jesteśmy jedną z siedmiu krajów, krajów Unii Europejskiej, które tej ustawy nie wprowadziło. W związku z tym nie zaabsorbowaliśmy w pełni MiCI do naszego polskiego prawa. W związku z tym w dalszym ciągu nie mamy ani dobrego gruntu pod możliwości podejścia do regulacji. Z drugiej strony nie zabezpieczamy rynku tak, jak powinniśmy i tak, jak mogliśmy.
W tym projekcie deregulacji jest, są i uwzględniane sandboxy regulacyjne, i strefy deregulacyjne, i oczywiście kwestie związane z podatkami, tak żeby zachęcać biznes, fundusze podwyższonego ryzyka, żeby inwestowały w naszym kraju, bo, bo mamy z tym też pewnego rodzaju strukturalny problem od wielu lat. I wprowadziliśmy też do tego projektu pewne kwestie związane z doregulowaniem funkcjonowania giełd, ponieważ MiCA nie wszystko, że tak powiem, obejmuje. I również zakaz dyskryminowania podmiotów, to co było przez wiele lat w naszym kraju, coś co w Stanach Zjednoczonych w ostatnich tygodniach zostało znacząco zmienione i tam Banki, które będą chciały dyskryminować jedną albo inną branżę, branżę konkurencyjną, no to, to, to będą ponosiły pewnego rodzaju konsekwencje z tego powodu, więc takie rzeczy również w tym projekcie przewidzieliśmy.
Nie zgodzę się absolutnie z tym, że będziemy najbardziej restrykcyjni, będziemy starali się zabić ten rynek. Nie, no proszę Państwa, no nie wiem, z czego wnioskujemy, że ten rynek tak prężnie działa. No przecież wszyscy znamy listę, rejestr działalności walut wirtualnych.
Wiadomo, że inwestycje w kryptowaluty będą zawsze ryzykowne i później, jeśli coś się wydarzy, to cierpi na tym reputacja Komisji Nadzoru Finansowego. Także nie dziwię się temu, że w Polsce organ nadzoru nie jest zbyt chętny do dawania tych zezwoleń, no bo uzyskanie zezwolenia sprawia, że ludzie przestają się nad tym zastanawiać. Więc jeśli zezwolenie byłoby wydawane przez inny organ nadzoru, to może też poczucie za, poczucie odpowiedzialności za ryzyko indywidualne ludzi byłoby na dużo bezpieczniejszym poziomie, na po prostu lepszym poziomie. Bo tak jak branża cały czas mówi, sektor bankowy to tak naprawdę patrzy na branżę kryptowalut jako na taką branżę konkurencyjną do siebie i faktycznie jest częściowo konkurencyjna, ale ten monopolizm banków nie może zabijać sektora kryptowalutowego.
Taki głos, że mamy szansę być z powrotem liderem. Dodam, że jako Kanga podróżujemy dużo, jesteśmy obecni w Azji, rozpoczynamy bardzo intensywne rozmowy z inwestorami w Stanach Zjednoczonych i chcę Państwu powiedzieć, że biznes kryptowalutowy spogląda na Polskę przyjaźnie. Co prawda czuje ten niepokój, niepewność regulacyjną, ale nadal mamy tę wielką szansę i uważamy, że ten moment, w którym my dzisiaj tutaj stoimy, to jest moment dziejowy i my jako Polacy możemy powiedzieć, będziemy mogli powiedzieć i mocno w to wierzymy, że polski biznes kryptowalutowy istotnie zmieni ten świat na lepsze.
To może jeszcze tylko dodajmy odnośnie zakładania firm w Polsce, że mamy problem z rachunkami bankowymi, tak? I każdy, kto dotyka tematu, wie, że jeżeli tylko ktokolwiek powie, idąc do polskiego banku, że zamierza prowadzić działalność na rynku kryptowalutowym, to spotka się z miłym do widzenia. Podatki super, ale najpierw ktoś musi je płacić, a jak nie mamy firmy, która może prowadzić działalność tutaj rozwijać, bo nie ma możliwości realizować, nie wiem, przelewów nawet na podatki, co jest już w ogóle trywialne, no to generalnie co tu mówić o podatkach?
Aleksandra Osowska. Bardzo trafna uwaga mojego przedmówcy. Myślę, że tutaj ten problem z otwieraniem rachunku bankowego jest podstawowym problemem, z jakim mierzy się nawet nie tyle rynek kryptoaktywów, co rynek branży blockchain. Bo ja niejednokrotnie spotkałam się z taką sytuacją, gdzie software house mający w swojej nazwie wyłącznie hasło blockchain, nie mający zupełnie nic wspólnego zawodowo z kryptoaktywami, no dostawał odmowę w każdym polskim banku, jeśli chodzi o otwarcie rachunku bankowego, co w praktyce oznacza no, taki ostracyzm biznesowy i absolutne uniemożliwienie prowadzenia działalności.
Czy emitent kryptoaktywów wskutek emisji, pozyskania kapitału i następnie sprzedaży tego kapitału, tych kryptowalut na waluty fiducjarne, no czy on musi zapłacić podatek? No i pani z departamentu sama nie wiedziała. Ja państwu mówię, tak, musi zapłacić, co powoduje taką sytuację, że pozyskując kapitał z rynku finansowego tradycyjnego, emitując akcje, nie płacimy żadnego podatku. Natomiast pozyskując ten kapitał, kapitał przez kryptoaktywa, zamieniając jedne na drugie, no fajnie, jest to neutralność podatkowa, ale przecież z tym kapitałem trzeba coś zrobić, czyli trzeba wyjść do fiatów, do walut fiducjarnych i w ten sposób ten przychód powstaje. W tym momencie nawet nie wiadomo, czy jest to przychód na zyskach kapitałowych, według mnie jest na zyskach kapitałowych, a więc nie będzie można sobie zmniejszyć podstawy opodatkowania, no bo po prostu wszelkie koszty będą na podstawowej działalności, a kapitał jest pozyskany na zyskach, na zyskach kapitałowych, przynajmniej tam powstaje ten przychód. W ten sposób firmy, które będą chciały robić tokenizację w Polsce, no będą po prostu niekonkurencyjne, ten podatek będzie ich zabijał.
Sam fakt, że w końcu doczekamy się w Polsce jakiejś regulacji, należy ocenić pozytywnie. Diabeł oczywiście tkwi jak zawsze w szczegółach. Dla mnie kluczowe jest, żeby prawo nie zabiło innowacji i nie odstraszyło nowych projektów z Polski. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie. Czy jesteście za pełną regulacją, czy wolicie wolność i anonimowość? Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z nowościami ze świata krypto.